Cześć. Porozmawiajmy dzisiaj o dzietności. Jest to dość popularny temat ostatnio. Prezes zarządzającej nami partii powiedział, że przyczyną niskiej dzietności są pijane czy pijące kobiety. Natomiast przyczyn niskiej dzietności jest bardzo dużo. Jest to po części moda, jest to po części uwarunkowania ekonomiczne, w których żyjemy, oraz takie problemy ze zmaganiem się ze światem, które mają młodzi ludzie, na które starsze osoby często nie chcą patrzeć, ponieważ one już tam urodziły dzieci. Natomiast zastanówmy się w ogóle, po co rozmawiamy o dzietności w Polsce, jak rozmawiamy o tej dzietności w Polsce i jakie tematy w zasadzie powinny być istotne w debacie o dzietności w Polsce. Ja się nazywam Jakub Tyliszczak, zapraszam Cię na dzisiejszy odcinek Krótko o Ekonomii. Mam ze sobą kawę i jestem w przepięknym otoczeniu lasu. Jestem w Laskowie, koło Sulechowa, więc zapraszam tutaj w ogóle przepiękne miejsce do tego, żeby spędzić miły czas ze znajomymi, z rodziną, zrobić sobie piknik, rozpalić ognisko. Wracając do tematu dzietności. Po co w ogóle rozmawiamy o dzietności i dlaczego to, że dzietność jest niska, wiele osób podnosi jako problem? No bo jeżeli nie będzie więcej Polaków, to znaczy jeżeli będzie się rodziło coraz mniej Polaków i liczba tych Polaków będzie się zmniejszała, to my faktycznie możemy mieć problem polegający na tym, że nie będzie miał kto spłacać zaciągniętych przez nas długów i przez to przyszłe pokolenia mogą żyć w nędzy. To znaczy, jak to najprościej powiedzieć, jeżeli ja mam dzisiaj trzydzieści lat i powiem sobie, kupię sobie Porsche, bo lubię, niech ono kosztuje milion złotych. No i ja zakładam, że ja jako ja będę zarabiać średnią krajową, niech to będzie trzy i pół tysiąca złotych. No więc w trakcie swojego życia raczej tego Porsche nie spłacę. No był to moja jakaś zachcianka i się na nią zdecydowałem, no ale trzeba za nią zapłacić. Więc decyduję się na to, żeby zrobić sobie dziecko, żeby to dziecko w przyszłości też pracowało i też spłacało moje Porsche. Być może ono też nim pojeździ, kto wie, nie wiadomo, jak to Porsche będzie się miało za dwadzieścia pięć lat, kiedy moje dziecko zacznie pracować. Natomiast dopiero we wspólnej pracy ja i moje dziecko będziemy w stanie jakoś to Porsche spłacić, chociaż bardzo prawdopodobne jest, że będę musiał sobie zrobić więcej niż jedno dziecko, żeby to Porsche spłacić. Rozumiecie? Czyli w dużej mierze mówimy o dzietności jako problemie społecznym dlatego, że obecnie ponosimy bardzo duże wydatki jako państwo, jako całość nas wszystkich i budujemy różne rzeczy, które które są naszym dzisiejszym widzimisię i zakładamy, że wszystko będzie się rozwijało, dlatego że będzie miał kto to spłacać. Dlatego między innymi politycy bardzo walczą o dzietność, no bo jeżeli będzie się rodziło mniej Polaków, to nie ukrywajmy, Polska nie zniknie, tylko że zamiast być w przyszłości pięćdziesięciomilionowym krajem, osiemdziesięciomilionowym krajem, stumilionowym krajem, to będzie trzydziestomilionowym krajem, dwudziestopięciomilionowym krajem, chociaż to i tak będą pewnie trendy, które będą się zmieniać. Więc problem dzietności w dużej mierze polega na tym, że ktoś musi pracować na zobowiązania, które robimy. Jeżeli byśmy tych zobowiązań nie robili w takiej mierze, w jakiej je robimy, to moglibyśmy po pierwsze zauważyć dwie rzeczy. Pierwsza rzecz byłaby taka, że mielibyśmy więcej pieniędzy w portfelu, ponieważ nie wydawalibyśmy na głupie, albo nie głupie, ale na różne rzeczy. Druga rzecz, nie obawiali, nie obawialibyśmy się, że ktoś musi to spłacić, no bo jeżeli nie dokonalibyśmy jakiegoś zakupu, to byśmy się nie obawiali, że ktoś musi go spłacić. I, no i tyle w zasadzie, nie? Tak najprościej, najprościej mówiąc. No i my się zastanawiamy na temat dzietności, na temat po co ma być więcej Polaków. Więcej Polaków ma być po to, żeby płacili za rzeczy, za rzeczy, które my sobie kupujemy. Ja myślę, że moi rodzice, jak dojrzewali, jak wchodzili w dorosłość, no to myśleli, że ich dzieci będą miały super świat. I ja, jako dziecko moich rodziców, już trzydziestoletni mężczyzna, mogę powiedzieć, świat wokół mnie jest piękny, jest wspaniały. Technologia, którą dysponujemy, jest przepotężna. Ja jeżdżę, akurat ja jeżdżę takim sobie autem, ale wokół mnie widzę, że ludzie jeżdżą ładnymi autami, ludzie ładnie się ubierają, mają co zjeść, mają gdzie mieszkać, mają pracę. Ogólnie nie ma za bardzo obawy o przyszłość, a jednocześnie my żyjemy w jakimś takim społeczeństwie, w którym jest, mimo teoretycznie tych wszystkich dóbr wokół nas, jest ciężej, jest gorzej. Z każdego zakątka słychać coraz bardziej rosnącą panikę. I ta panika wynika właśnie z tego, gdzie jesteśmy jako społeczeństwo. Czyli czy moi rodzice, jak byli w moim wieku, zastanawiali się na temat tego, czy wszystkie rzeczy, które kupują jako, jako społeczeństwo, są potrzebne, czy wszystkie rzeczy, jakie robią jako społeczeństwo, są potrzebne? Wątpię. Przypuszczam, że żyli w myśleniu, że ma być lepiej dla przyszłych pokoleń. I my też możemy, ja mówię jako pokolenie takich osób w moim wieku, czy, czy wokoło mojego wieku, my też możemy beznamiętnie patrzeć do przodu i myśleć, w końcu będzie lepiej. No nasze dzieci to w ogóle już będą bogate, nic nie będą musiały robić, nie będą musiały pracować, a świat wokół nich będzie piękny i wszystko będzie się za nich działo. Pytanie, czy to jest faktycznie przyszłość, do której chcemy, chcemy dążyć? Bo No właśnie, bo do czego doszliśmy dzisiaj? Do tego, że jest mnóstwo pracy wykonywanej beznamiętnie, w zasadzie takiej niewolniczej pracy, można powiedzieć. Neo, neoniewolnictwo to się nazywa. My musimy pracować, bo inaczej skończymy na bruku. Mimo teoretycznie państwa, które się nami opiekuje, to widzimy jednak, że takie aspekty, aspiracje państwowe czy osób, które władają naszym państwem, dążą do tego, żeby to była władza coraz większa, coraz większa kontrola i coraz większe kształtowanie obywatela. No i tutaj dochodzimy do następnego pytania, bo to były rozważania na temat tego, czy jest sens, żeby było więcej Polaków. Podsumowując, jest sens, żeby było więcej Polaków, ponieważ dzięki temu, że zabezpieczymy sobie przyszłość większą ilością Polaków, to dzisiaj możemy rozpieprzać pieniądze na lewo i prawo i z, żyć z taką myślą, że w przyszłości to będzie lepiej, a dzisiaj w, przysz- w przyszłości się tym zajmą. Dzisiaj chcemy, żeby świat był piękny i dzisiaj go twórzmy. Można to tworzyć świat piękny, ale inaczej niż, niż w ten sposób, jaki my robimy obecnie jako społeczeństwo. Więc czy jest sens, żeby było więcej Polaków? Tak. Czy jest potrzeba, żeby było więcej Polaków? Nie. Jeżeli nie będzie więcej Polaków, to yy, naród dalej będzie trwał. Polskość jako taka się pewnie utrzyma. Może nie będziemy potęgą światową i nie będzie się mówiło po polsku w każdym zakątku świata, ale to jest jakieś takie imperialne zapędy są bzdurne w przypadku naszego kraju. No naprawdę skupmy się na swoim podwórku i tutaj powinniśmy to budować. A teraz pytanie, jakich Polaków chcemy? Bo ja mam wrażenie, że na ten temat się nie rozmawia. To znaczy mówi się dzietność, wzrost, wzrost dzietności, żeby było więcej Polaków, ale jakich Polaków? Jakich my Polaków obecnie kształtujemy? Jacy są Polacy? To są Polacy, którzy są niezadowoleni ze swojego życia. Coraz bardziej podzieleni, coraz bardziej niepotrafiący powiedzieć, czego chcą, nie wiedzący chyba dokąd zmierzają. Widzący wyłącznie świat w ciemnych barwach, przebodźcowani wojną, nie tylko wojną, ale inflacją i tego różnego rodzaju rzeczami, które cały czas słyszymy w mediach, ale których my nie potrafimy, uważam, jako społeczeństwo odpowiednio zinterpretować. Jesteśmy głupią masą. Niestety, Polaka obecnie można w ogóle, ja mówię nie, nie jako ciebie, nie jako mnie, nie jako każdego z nas indywidualnie, ale jako takiego statystycznego Polaka, to można powiedzieć, że dzisiaj Polak jest taką e, maszynką do zarabiania pieniędzy dla innych.
Czyli no kiedyś to się nazywało niewolnik. Dzisiaj to się nazywa troszeczkę inaczej. Dzisiaj się to nazywa pracownik etatowy. Chociaż nie mówię, że wszyscy pracownicy etatowi są niewolnikami. Proszę tutaj uważać na uproszczenia mojej wypowiedzi. Więc jakich my Polaków chcemy? Bo ja na przykład chciałbym, żeby moje dziecko to było dziecko, które jest wolne. Sam chciałbym, żeby, żeby Polak był wolny, żeby potrafił korzystać z tej wolności, żeby umiał współpracować, żeby budował lepszy świat wokół siebie, w swoim podwórku, w swoim mieście, żeby potrafił się uśmiechnąć do drugiej osoby, żeby potrafił powiedzieć dzień dobry, żeby potrafił wysłuchać, żeby nie był agresywny, nie kipiał nienawiścią do całego świata. Ja chciałbym, żeby Polak to była, to był fajny człowiek, to był dobry człowiek, to był człowiek, któremu zależy na samym sobie i na innych. A dzisiaj kształtujemy Polaków i to nie jest mój wymysł, tylko ja korzystam często z różnych raportów dotyczących młodych Polaków, uczniów poniżej osiemnastego roku życia, poniżej trzynastego roku życia. My dzisiaj kształtujemy młodych Polaków, którzy będą zaraz dorosłymi Polakami, na ludzi, którzy znają kierat pracy od ósmej do szesnastej, którzy nie myślą sami, ponieważ mają się zawsze wstrzelić w jakiś klucz, nie mają, e, nie mają przestrzeni na analizę danych, mają dostać już coś i mają to zaakceptować i mają być przemęczeni. Dzisiaj uczniowie są przemęczeni, dzisiaj uczniowie sięgają po różne substancje z tego powodu. Dzisiaj uczniowie, młodzi ludzie nie potrafią ze sobą rozmawiać. My tworzymy obecnie Polaków, którzy e, są świetnym produktem do tego, żeby wkładać im do głowy najgorszą papkę. I żeby oni z przyklaśnięciem mówili, my chcemy robić dalej te bzdury. My chcemy dalej, my chcemy, my chcemy fabryk, my chcemy tego, my chcemy tego. Po co? Słuchaj, to za, za, za duże uproszczenie powiedziałem, bo przedsiębiorstwa są potrzebne, ale jeżeli ja pamiętam z lekcji historii, że Rzymianom, Rzymianie krzyczeli chleba i igrzysk. Chleba i igrzysk. I później dzięki temu cesarz, Cezar miał spokój. Tak się kontrolowało tłumy. I jeszcze jedna dewiza rzymska, dziel i rządź. I widać, że dzisiaj, dwa tysiące lat po, czy tysiąc pięćset lat po y, największych tam sukcesach Rzymu, czy, czy największym rozroście tego, tej cywilizacji. My dzisiaj żyjemy zgodnie z tymi dwoma hasłami. Chleba i igrzysk i dziel i rządź. Jesteśmy jako Polacy podzieleni. Nienawidzimy siebie wzajemnie. Za co w ogóle? Za to, że ktoś głosuje na Kaczyńskiego, a ktoś głosuje na Tuska. To jest powód do nienawiści wzajemnej. Za to, że ktoś chce pięćset plus, a ktoś nie chce pięćset plus. To jest powód do nienawiści. Za to, że ktoś chce prowadzić firmę własną i mieć swobodę działalności i za to, że ktoś chce dostawać benefity za to, że innym się dzieje lepiej. Dziel i rządź. Jesteśmy strasznie podzielonym społeczeństwem i łatwo rządzonym. Nie sprzeciwiamy się wobec istotnych rzeczy dla nas, sprzeciwiamy się wobec rzeczy, które no naprawdę gdzieś tam mają relatywnie niski wpływ na funkcjonowanie nas jako społeczeństwa. No i chleba i igrzysk. Wybory się zbliżają, nie? Słuchajcie, wybory i kampania wyborcza w przyszłym roku, zresztą, która już się rozpoczęła, to będzie rzucanie chleba i organizowanie igrzysk. Ludzie, przeciętna masa ma być zadowolona i będzie zadowolona. No właśnie, czyli jakich chcemy Polaków? Ja chciałbym Polaków silnych, mądrych, odpowiedzialnych, e, inteligentnych i potrafiących współpracować ze sobą, wychodzić poza podziały, wychodzić poza swoje bańki e, informacyjne i różne i być otwartym na drugiego człowieka, jednocześnie chcącym pracować dla siebie. A Polaków, których mamy i których kształtujemy od najmłodszego, to kształtujemy sobie niewolników. Ja mogę powiedzieć, może to będzie takie kurczę przykre, nie? Ale yy, ja, yy, ja lubię mówić o sobie na przykład, że jestem przedsiębiorcą. I gdzieś w tym, w różnych przedsiębiorstwach siebie widzę. Nie tylko jako pracownika, ja lubię pracować czasami dla innych, ale też jako twórcę takich przedsiębiorstw. Więc dla mnie, z perspektywy przedsiębiorcy, jeżeli będę mógł w przyszłości założyć firmę, w której pracownicy w ogóle nie będą mi się przeciwstawiać, będą robili, co ja będę chciał, żeby robili, nie będą e, mieli jakichkolwiek pretensji o niskie wynagrodzenie, to dla mnie to będzie cudo, bo będę mógł na nich zarabiać.
Ale z perspektywy człowieka, bo też jestem człowiekiem, jest to dla mnie w cholerę, w cholerę smutne. Podsumowując dzisiejszy odcinek krótko o ekonomii, bo troszeczkę tak poszło to w nurt chyba filozofii, bym powiedział. Dzietność jest problemem, ponieważ jeżeli nie będzie więcej Polaków na świecie, to przyszłe pokolenia będą żyły w nędzy ze względu na to, że obecne pokolenia kupują i rzeczy i wydają pieniądze na rzeczy, które, na które nie musieliby wydawać tych pieniędzy. Ale nie stać ich na nie obecnie, więc zaciągają dług na przyszłość, który mają spłacać przyszłe pokolenia. I budują często różne rzeczy pod przykrywką właśnie dobroci społeczeństwa, z których te przyszłe pokolenia mają korzystać. No a jest to już gdzieś tam problem. I e, drugi temat, czyli jakich my Polaków chcemy i jakich Polaków mamy. Mamy Polaków e, pełnych nienawiści, mamy Polaków ogłupiałych, mamy Polaków, e, którzy są przygotowani do przyjęcia każdej propagandy. A jakich byśmy chcieli Polaków? Ja mogę powiedzieć. Ja chciałbym Polaków mądrych, inteligentnych, odpowiedzialnych, budujących swoje podwórko. To e, tyle e, może w tym pierwszym rzucie, bo temat dzietności jest bardzo ważny. E, następny odcinek będzie poruszał kwestię depopulacji kraju, ponieważ to już się dzieje ze względu na mniejszą dzietność. My wkraczamy w problem związany z depopulacją, czyli ze zmniejszającą się łączną masą ludzką w naszym kraju, w naszych miastach i znowu staramy się na to gdzieś tam odpowiedzieć jako państwo, jako miasta, czy robimy to dobrze, czy robimy to źle, jakie są możliwości pracy nad depopulacją kraju, czy to jest wyłącznie zła rzecz, czy to może być znowu dobra rzecz, która nas czeka. To będzie w przyszłym odcinku. Za dzisiejszy odcinek serdecznie dziękuję. Jeżeli, jeżeli Ci się podobało, to daj lajka, udostępnij, skomentuj. Chętnie dowiem się, co Ty myślisz o tych moich przemyśleniach i do zobaczenia następnym razem.